Zespół Szkół Chemicznych w Krakowie przygotuje Cię do zawodów aktualnie poszukiwanych na rynku pracy. Jednym z nich jest technik analityk.
Technik analityk to zawód przyszłościowy, ponieważ chemia wkracza w każdą dziedzinę naszego życia. Ubiera, leczy, truje. W związku z tym technik analityk może pracować w każdym laboratorium przemysłowym, a także w różnych naukowych, badawczych instytutach. Dlatego polecam ten zawód, polecam wszystkim tym, którzy kochają chemię, bo chemia to magia i można przyczynić się do tego, że nasze życie będzie wyglądało zupełnie inaczej. Zapamiętajmy sobie to, że chemia leczy, ubiera, żywi, ale też truje. Ale my tutaj prowadzimy również działalność ekologiczną, badamy wodę, glebę, powietrze. I polecam wszystkim tym, którzy kochają chemię, aby zainteresowali się tym zawodem.
Nasi uczniowie, kończąc technikum chemiczne i ochrony środowiska nr 3, kształcąc się w zawodzie technik analityk, mają później bardzo szerokie możliwości zatrudnienia w różnych gałęziach przemysłu. Są to przede wszystkim różnego rodzaju laboratoria. Laboratoria z branży chemicznej, petrochemicznej, hutnicze, ale także jak najbardziej może mniej takie spektakularne spożywcze, również wodociągi czy stacje monitoringu środowiska, tak obecnie dla nas ważne. Również jeżeli chodzi o badania mikrobiologiczne i diagnostykę, nasi absolwenci świetnie się tam sprawdzają. Także mamy bardzo dużo takich sygnałów od pracodawców, którzy poszukują naszych absolwentów, dzwoniąc do nas, pytając, ze względu na to, że wiedzą, iż dyplom technika analityka rzeczywiście uprawnia ich do takich już zaawansowanych działań i do zatrudnienia na bardziej odpowiedzialnym stanowisku.
Nie będę ukrywała, że chemia jest moją fascynacją, dlatego kieruję się tym, żeby w przyszłości zajmować się właśnie chemią, a technik analityk mi na to pozwala. Ogólnie zajmujemy się różnymi dziedzinami, ale to jest takie dokładne. Sprawdzamy dokładność na przykład przy miareczkowaniu, sprawdzamy wodę, robimy destylację, badamy różne osady, wytrącamy osady. Możemy później je właśnie w różny sposób eksponować w naszej szkole. Mamy też takie właśnie, tak jak można było tutaj zauważyć, Rzeczy, które zostawiamy sobie, tak jak na przykład ten złoty deszcz, te kryształy, które mamy wyłożone u pani laborantki albo w naszych laboratoriach. Zamierzam iść na studia, rozszerzyć swój profil, czyli technika analityka, a następnie pracować w laboratorium farmaceutycznym.
Partnerem naszym, z którym współpracujemy, jest m.in. PGE Energia Ciepła S.A. Porozumienie zawarliśmy pod koniec 2019 roku. No i ta współpraca, mam nadzieję, że będzie przynosić bardzo duże owoce. Przede wszystkim praktyki, staże, a także wycieczki do zakładu pracy. To podstawowe elementy naszej współpracy.
Poszukujesz zawodu, w którym zawsze będziesz miał pracę? Technik analityk bez problemu znajdzie zatrudnienie w laboratoriach naukowo-badawczych i przemysłowych na terenie całego kraju. Dobry zawód to pewna przyszłość. Festiwal Zawodów jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.